Witaj na kanale Wewnętrzne Podróże, gdzie wspieram tych, którzy pragną poznawać siebie i pielęgnować kontakt ze swoim wewnętrznym światem. Zanim zaczniemy naszą podróż, wybierz wygodną pozycję, która będzie sprzyjać głębokiemu rozluźnieniu. Ułóż się wygodnie, przeciągnij się, umość, osadź w wybranej pozycji, a kiedy poczujesz gotowość, zamknij oczy. Bierzesz parę głębokich oddechów. Pozwalasz sobie na westchnięcie, na swobodne wypuszczenie dźwięku. I czujesz, że robi się w tobie coraz więcej miejsca na to spotkanie. Twoja uważność podąża za oddechem, a rzeczywistość zaczyna się rozpuszczać jak atrament w wodzie. Dźwięki z zewnątrz stają się odległe. Twoje myśli tracą ostrość, stopniowo cichną i rozpływają się w przestrzeni. Twoje ciało mięknie i poddaje się sile grawitacji. Oddychasz głęboko, a z każdym oddechem, warstwa po warstwie, rozpuszcza się wszystko, co zostawiasz za sobą. Z każdym oddechem granice między tobą a przestrzenią stają się miękkie i rozmyte. Oddech jest jedyną rzeczą, którą słyszysz.
Spokojny i miarowy, wypełnia całkowicie doświadczenie tej chwili. Czas zwalnia, rozciąga się, a w końcu zatrzymuje. Znajdujesz się w samym środku chwili, zawieszonej między wdechem a wydechem. Przez moment wszystko stoi w miejscu. Znajdujesz się w miękkiej, rozświetlonej pustce, miejscu całkowitej ciszy i spokoju. Czujesz błogość i piękno zawieszenia w czasie i przestrzeni. To moment totalnego zatrzymania, czystego bycia. Znajdujesz się na granicy światów, zewnętrznego i wewnętrznego, w przestrzeni pomiędzy snem a rzeczywistością. Tutaj otwierasz swoje wewnętrzne oczy, a wokół ciebie zaczyna materializować się nowa rzeczywistość. Otaczająca cię przestrzeń powoli zmienia się i przybiera nową formę. Po chwili znajdujesz się już w innym miejscu, które z każdym oddechem nabiera kształtów i staje się coraz bardziej wyraziste. Jesteś w starej chatce ukrytej w sercu lasu. To miejsce wypełnia spokojna, uzdrawiająca energia. Ciepłe światło tańczy po drewnianych ścianach. W powietrzu unosi się zapach kadzidła i suszonych ziół. Pod gołymi stopami czujesz przyjemny chłód kamiennej posadzki.
Przed Tobą stół. Na nim stare księgi, fiolki i buteleczki. Obok moździerz. To miejsce, w którym możesz tworzyć. Jesteś tu, aby sporządzić swoją miksturę mocy. Zastanów się, czemu ma służyć ta mikstura. Co jest Ci teraz potrzebne? W jakiej przestrzeni potrzebujesz wsparcia? Gdy zdecydujesz, jakie ma być działanie mikstury, bierzesz kosz stojący przy drzwiach chatki i wychodzisz na zewnątrz. Przed tobą rozciąga się leśna polana, porośnięta roślinnością w najróżniejszych kolorach i kształtach. Słońce ogrzewa twoją skórę. Pod stopami czujesz miękką trawę. Twoje nozdrza wypełnia zapach ziemi i kwitnących wokół roślin. Są tu piękne kwiaty, pachnące zioła, splątane krzewy i błyszczące grzyby. Wiesz, jakich składników potrzebujesz do swojej mikstury. Idziesz przez polanę i podchodzisz do tych roślin, które cię wołają. W tym procesie dajesz się poprowadzić intuicji. Sięgasz po pierwszą roślinę. Możesz użyć dowolnej rośliny lub jej części. Łodygi, korzenia, kwiatu, kapelusza, liścia, owocu. Zauważasz, jaki ma kształt, fakturę, zapach. Jakie odczucia w tobie wzbudza.
I po dokładnym obejrzeniu wkładasz ją do kosza i idziesz dalej. Szukasz kolejnego składnika. Czujesz, jak mijane rośliny muskają Twoją skórę. Znajdujesz go i po dokładnym obejrzeniu wkładasz do kosza. Idziesz dalej, przechadzasz się po polanie, oglądasz mijane rośliny i zbierasz do kosza tylko to, czego naprawdę potrzebujesz. Odnajdujesz kolejny składnik, a potem kolejny, aż poczujesz, że masz już wszystko. A kiedy wszystkie składniki na Twoją miksturę będą już w koszu, wracasz do chatki. Kiedy do niej dotrzesz, ostrożnie rozkładasz zebrane rośliny na drewnianym stole i zaczynasz przygotowanie. Robisz to tak, jak czujesz. Siekasz, rozdrabniasz, łamiesz, mielisz, ucierasz, gotujesz i mieszasz. Czujesz, jak uwalnia się esencja każdej z roślin. Ich aromaty wypełniają powietrze.
Z każdym wykonywanym przez Ciebie ruchem mikstura nabiera mocy. Zauważ, jakie odczucia towarzyszą Twojej pracy. Skupienie i uważność, a może energia i ekscytacja lub niepokój, zniecierpliwienie. Czas połączyć składniki w całość. Twoja mikstura jest już gotowa. Przelewasz ją do buteleczki i trzymasz w dłoniach. Czujesz bijącą od niej moc. Bierzesz parę głębokich oddechów i myślisz o swojej intencji. Teraz bierzesz łyk mikstury i czujesz, jak rozlewa się po całym twoim ciele. Teraz masz w sobie wsparcie, które było ci potrzebne. Wypełnia cię ta jakość, której ci brakowało. Jak się teraz czujesz? Sprawdź i zachowaj w sobie to uczucie. To już czas się pożegnać. Pamiętaj, że to miejsce zawsze jest w tobie. Możesz do niego wrócić, kiedy zechcesz i w każdym momencie wziąć łyk swojej magicznej mikstury lub stworzyć zupełnie nową, jeśli tylko będziesz tego potrzebować. Na swój sposób żegnasz się z tym miejscem, z zielarskim stołem, leśną chatką i otaczającą ją słoneczną polaną. Bierzesz ostatni, głęboki oddech w tym miejscu Zamykasz swoje wewnętrzne oczy. Kierujesz uwagę na ciało. To Twoja kotwica, Twój portal, który zabierze Cię z powrotem do domu. Bierzesz głęboki wdech i wydech. Czujesz ciężar swojego ciała i zauważasz te miejsca, w których ciało styka się z podłożem. Grawitacja przyciąga Twoje stopy, łydki, uda i pośladki. Brzuch faluje delikatnie w rytm oddechu. Kręgosłup, łopatki, ramiona z każdym wydechem zbliżają się do ziemi. Twoje ręce leżą bezwładnie. Dłonie i palce są rozluźnione. Głowa spoczywa swobodnie. Bierzesz głęboki wdech i wydech. Powoli wyłaniamy się z naszej podróży. Z każdym oddechem zapraszasz coraz więcej doznań z rzeczywistości. Zauważasz, jaka temperatura panuje wokół. Zaczynasz słyszeć dźwięki i czuć zapachy, które cię otaczają. Kiedy poczujesz gotowość, zacznij delikatnie poruszać swoim ciałem i powoli pozwól mu wybudzić się z relaksacji. Daj sobie na to czas i wyląduj po tej podróży we własnym tempie.
Jeśli tego potrzebujesz, możesz jeszcze poleżeć i pobyć ze sobą. Pamiętaj, aby przed wstaniem delikatnie poruszyć palcami u rąk i nóg i powoli rozbudzić kolejne części ciała. Możesz się wtedy pokołysać, przyciągnąć, przytulić siebie. A kiedy przyjdzie odpowiedni moment, otwórz oczy, przekręć się na bok i podpierając się rękami powoli usiądź. Dziękuję Ci za tę wspólną podróż.